Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium Marnotrawstwa.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę odpowiadał na pytanie czytelnika o to, kto w Polsce należy do masonerii francuskiej, a kto do szkockiej. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania i zapraszam do zadawania pytań. Tych pytań jest coraz więcej i bardzo dobrze. I tak, jeden z widzów przeczytał tą moją książkę od deski do deski, Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia dwa, Polska w kleszczach masonerii, i zdziwiło go, zdziwił go taki fragment, w którym ja napisałem, że w dwa tysiące dziewiątym roku następu, nastąpiło ścięcie pomiędzy masonerią polską rytu francuskiego i szkockiego, które doprowadziło do tego, że Zachód, zachodnia masoneria no, nałożyła kary na, na masonerię w Polsce i zaczęła tutaj zarządzać Polską za pośrednictwem już nie masonów, tylko polityków, którzy byli im poddani. I to ścięcie było, hasłowo je można określić, przyszedł Rywin do Michnika, prawda? Czyli Rywin masoneria rytu francuskiego, Michnik szkockiego, no i Michnik ujawnił treść rozmowy, Rywin poszedł do więzienia, zrobił się skandal, Michnik został ukarany, to znaczy przestał się pojawiać w telewizji, przestał być redaktorem naczelnym Gazety Wyborczej, no jakby zniknął, został skazany przez masonerię na śmierć cywilną. I pytanie yy, widza, które otrzymałem w mailu, yy, było takie. Yy, Całe życie, biorąc pod uwagę bytowanie Michnika we Francji na zaproszenie Jean-Paul Sartre'a, sądziłem, że Michnik jest w loży rytu francuskiego. Jakim cudem, cud w cudzysłowie, jakim cudem Michnik, który nienawidził Kaczyńskich i prawicy, prawicy w cudzysłowie, <clears throat> działa na rzecz Unii Europejskiej i całą degrengoladą z tym związaną jest po tej samej stronie. No, odnoszę się do fragmentu o Rywinie i Michniku w załączniku, przysłał mi ksero stron. Znaczy tak, zauważcie Państwo, że Historia, można powiedzieć, współdziałania masonerii rytu szkockiego i francuskiego zaczęła się w klubie Krzywego Koła, czyli przełom lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Klub ten został założony przez oficerów informacji wojskowej małżeństwo Gaszteckich, którzy reprezentowali ewidentnie masonerię rytu francuskiego. Natomiast w tym klubie pojawili się Szkoci, którzy dotąd byli uśpieni i zaczynali już wymierać, bo to no, od trzydziestego dziewiątego roku to minęło trochę czasu. I tam się dogadywali co do przyszłości, się dogadali. Efektem tego był okrągły stół i to, co działo się po okrągłym stole z Polską. No i teraz zobaczmy, że w pewnym momencie do tego klubu Krzywego Koła przyszedł Jan Józef Lipski, którego oni od razu uznali, ci masoni rytu szkockiego, za tak zwanego wolnomularza bez fartuszka i bardzo szybko no, przyjęli go w szeregi masonerii. W ciągu roku doszedł do najwyższego stopnia wtajemniczenia, został wybrany na wielkiego mistrza i tym mistrzem wielkim był do końca swoich dni, czyli do lat dziewięćdziesiątych. I to on pewnego dnia przyprowadził czternastoletniego ucznia siódmej klasy szkoły podstawowej, niejakiego Adasia Michnika. No, Adaś Michnik był, Adam Michnik później był cały czas podporządkowany <clears throat> wielkiemu mistrzowi masonerii rytu szkockiego Janowi Józefowi Lipskiemu. I masoneria rytu szkockiego zasiadała przy okrągłym stole po przeciwnej stronie co Jaruzelski. <clears throat> Masoneria rytu francuskiego zasiadała w otoczeniu Jaruzelskiego, czyli na przykład Olechowski, prawda, który później był niby, znaczy założył Platformę Obywatelską między innymi, współzałożył i nie był komunistą, ale, ale był masonem rytu francuskiego. I później, znaczy później, takim matecznikiem masonerii rytu szkockiego był K O R, później K S S K O R, później Unia Demokratyczna, potem Unia Wolności. <clears throat> PiS to nie byli Szkoci, dlatego, yy, znaczy PiS, wcześniej Porozumienie Centrum, <clears throat> czyli bracia Kaczyńscy. To nie była masoneria, Dlatego oni, oni byli, znaczy Kaczyńscy byli wychowankami Jana Józefa Lipskiego, ale w masonerię albo nie zostali wtajemniczeni, albo nie chcieli. I tak było do upadku rządu pisowskiego, no jak prezydentem był jeszcze Lech Kaczyński. Oni dopiero wtedy doszli do wniosku, że bez <coughs> współpracy z masonerią daleko nie zajadą, nigdzie nie zajadą. I Jarosław Kaczyński się wypowiedział w Alfabecie Braci Kaczyńskich, w takiej książce wywiadzie Rzeka, że na pytanie, czy, czy PiS może, zamierza wejść w koalicję, współpracować z masonerią, odpowiedział, dlaczego nie? Nie widzę żadnych przeciwwskazań. I zrobiło się tak dziwnie, bo dopiero w, w tamtym okresie, czyli już w dwudziestym pierwszym wieku, część działaczy Unii, znaczy część wymarła tych starych masonów, a działacze Unii Wolności przeszli do Platformy Obywatelskiej, czyli mogłoby z tego wynikać, że, że tam są Szkoci, ale oni przeszli na stronę Francuzów, przeszli do, do masonerii rytu francuskiego. Takie wypadki się zdarzały. Zauważmy, że kiedy Piłsudski uznał, że należy zniszczyć całkowicie masonerię rytu francuskiego, bo ona w tysiąc dziewięćset osiemnastym <coughs> głosiła, że Polska nie powinna odzyskać niepodległości, tylko powinna stać się kolejną republiką Związku Radzieckiego. No i wtedy jak Piłsudski doprowadził do delegalizacji rozwiązania lóż masonerii rytu francuskiego, to znaczna część tych masonów przeszła do lóż szkockich, została Szkotami. Trudno powiedzieć, czy autentycznie chcieli być tymi Szkotami, czy po prostu chcieli zachować swoje wpływy, profity i tak dalej. Natomiast y, trzeba pamiętać, że Michnik to jest nie tylko lobby masońskie, ale również lobby żydowskie reprezentujące specyficzne środowiska żydowskie. Michnik, czy w ogóle środowisko Gazety Wyborczej było zawsze związane z Sorosem. Soros to był Szkot. Znaczy, bo powiedziałem był, bo trudno teraz określić. Znaczy jest trochę takich masonów, którzy się wybili na niepodległość, znaczy działają jakby samodzielnie, czy zmieniają właśnie loże. Soros zawsze był, jak go nazwał Song Hongbing, żołnierzem Rothschilda.
I tu środowiska żydowskie zostały podzielone, podzieliły się na te, które są za tym, żeby państwo Izrael nadal trwało i na te, które uważają, że państwo Izrael po, po, powinno zostać zlikwidowane. Była oczywiście filosemicka i zawsze tropiła antysemityzm, ale ona się opowiedziała po stronie tych, którzy są za likwidacją państwa Izrael razem z Sorosem, który jest współwłaścicielem tej gazety. I w Izraelu Soros nie ma wstępu do Izraela, jego fundacje nie mają wstępu, uważa się go za wroga numer jeden, dwa czy trzy, nie wiem, państwa Izrael. I wtedy w latach sześćdziesiątych, ja nie, nie pamiętam, ja czytałem biografię Michnika, taki francuski dyplomata napisał taką bardzo grubą biografię, ale to było dosyć dawno, nie pamiętam o, nie mam w pamięci czegoś takiego, że zaprosił go Sartre. Natomiast pamiętam, że już w osiemnaste swoje, na osiemnaste swoje urodziny w latach sześćdziesiątych pojechał na zachód i tam spotykał się i z wybitnymi politykami, wybitnymi w sensie znanymi, uznawanymi za wybitnych, politykami lewicowymi czy lewackimi, ale i z różnymi masonami. Między innymi spotkał się ze Zbigniewem Brzezińskim. Ewidentnie, prawda, masoneria rytu szkockiego i to sama góra, prawda, na, drugi po Bogu, czyli po Rockefellerze. I teraz i on tutaj to nieporozumienie, bo to nie jest tak, że ten, kto popiera Unię, to musi być rytu francuskiego. Szkoci też popierali Unię, uznając, że, znaczy to, był, to było wpisane w ich plan, prawda, zrobić z małych państw większe, a później z tych większych państw jedno państwo. I w planach masonerii to się nazywało Stany Zjednoczone Europy. I prawdopodobnie było tak, że Unię budowali na spółkę solidarnie i bez żadnych ale, zarówno masone, masoni rytu szkockiego i rytu francuskiego. No, weszła do Unii Wielka Brytania, w której masonerii rytu francuskiego nie ma. Prawda? To jest kolebka masonerii rytu szkockiego. Natomiast jak napisałem to w tej książce, na którą pan zadający pytanie powołuje, Brytyjska, amerykańska masoneria rytu szkockiego zorientowała się już w dwa tysiące trzynastym roku, że masoneria rytu francuskiego chce, mówiąc kolokwialnie, wykolegować masonerię rytu szkockiego, zepchnąć Stany Zjednoczone na margines i że ona zaczyna rządzić w Unii. Dlatego Wielka Brytania się wycofała, wycofała z tej, z tej Unii. Także wspieranie przez Michnika Unii Europejskiej wtedy, no bo wtedy było bardzo mocne, no to nie, nie może dziwić. Natomiast czy dzisiaj on ją wspiera, tego nie wiem, bo chyba się jednak publicznie nie wypowiada na ten temat i na inne tematy. Natomiast nawet gdyby ją teraz wspierał, to by nic z tego specjalnie nie wynikało, dlatego że w planach wszystkich masonów Europa ma być jednym państwem, a nie wieloma państwami. Unia Europejska jest w tej chwili w rękach masonerii rytu francuskiego, ale masoneria rytu szkockiego może liczyć na to, że w przyszłości nad tym ciałem zapanuje. To w jednym z programów pan profesor Piotrowski, jak nagrywałem z nim program, powiedział, że znaczna część posłów w Parlamencie Europejskim jest w pełni posłuszna Sorosowi. To, no to, a Soros, jeżeli nawet jest w tej chwili wolnym strzelcem, to wyszedł z masonerii rytu szkockiego i najbliżej mu do masonerii rytu szkockiego. Zresztą Soros cały czas optował za Unią z jednego prostego powodu. Mówił, że jako mniejszość żydowska na Węgrzech jeszcze czuł się bardzo źle i chciałby doprowadzić, na to przeznacza swoje pieniądze, do takiej sytuacji, kiedy w Europie nie będzie większości, będą same mniejszości i wtedy nie będzie problemu mniejszości żydowskiej. Prawda? Także to jest bardziej skomplikowana ta, ta, ta sytuacja niż można sobie to wyobrazić i y, czasami ludzie pewni grają na dwie strony, dla Szkotów, dla Francuzów. Myślę, że w masonerii, tak jak w innych y, organizacjach, y, jest masę karierowiczów, którzy mogą dochodzić nawet do samej góry, ale nie są tak naprawdę ani Francuzami, ani Szkotami, ani masonami rytu francuskiego, ani szkockiego, tylko grają do, do swojej bramki swoją y, piłką. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków?
Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook kropka p l.